Nie! Kurde, to było stresujące. Mam nadzieję, że nikt mnie nie ukradł. No jak mnie ukradł ktoś, to ja go zabiję. Nie, jeszcze na bank nikt nie zdążył ukraść tych brainrotów.
Dobra. Yo, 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 wait, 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 wait. Gdzie ten czajt, kurde? O, jest. Nikt na razie nic nie wysłał XD. Powinno być dużo supów. W dupie jeszcze moja kanapka się przewróciła. Zagramy Steal a Brainrot. <laughs> Yo, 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 yo. Yo. Gdzie kurde La Grande? Kupię tę piosenkę, nie? Jakiś event chyba jest. <coughs> Nie. Ukraść. Brainrot Modded. Albo czekaj, przed co nami zagramy. Znaczy ja zagram, bo... Oh. Co ma to? Skąd chłop ma to?
Ja PD. Już myślałem, że ząb mi wypadł. Los combinaciones. Aha, jakaś baza. O kurde. Jest dużo. Dobra, to lecimy, nie? O kurde. Oj, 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 oj. Czemu chłop nadal żyje, a ma tyle HP? Tun, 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 co? O kurde, nie zdążyłem. A nic szkodzi. Chłop lepiej niech sobie kupi skina niż jakieś VIPy, co kosztuje 700. Co chłop ma? Wy też macie taką pałkę? Mocną? Co? Skąd chłop ma Job Job Sahura? No ej! To niesprawiedliwe. <coughs> Jeszcze jakiś VIP plus. Będzie jakiś potrzebny. Jeszcze mi mówicie, że... Czy tam jest goat, a nie jest dobry? Czy tam coś zarabiało QN? Chyba tak, nie? Jeszcze, o kurde. Coś tam się pojawiło. Aha, jeszcze chłop mi zabrał. Przepięknie, kurde. Coś jeszcze w ogóle jest na live'ie. Jezus, nikt.
<laughs> O kurde. To może być mocne. Albo słabe. <laughs> Ja mówię. Co, czy tam to... Czy to tam to było? Ja muszę sobie kupić prywatny serwer, bo naprawdę. Czasami wątpię to już wszystko. Ale co teraz zobaczyłem, że tam to coś tam było, bo widziałem, że chłop tam coś leci. Widzicie, ile to zarabia? Ja przecież mogłem to ulepszyć na maksa, żebym mógł samo to. Poczekajcie, poproszę go. Jak się on nazywa? Wiertarka. Wierkamka. Wierkarmka. A gdzie ten mój kolega? On jest... Aha. Wyszedł. Wszyscy wyszli. A gdzie ten Markis? No fajnie było, mogłem takie sobie ukraść, ale o, dużo kosztuje, nie? <coughs> Sorry. Brainrot Frenzy. Wydarzenie UFO za 13 minut. Tajemniczy kupiec. Boski. A ile kosztuje takie ten, taki ten, no ten, aha, już go nie ma. Nie jest. To jest to. Chociaż było się opłacało. Ile? O, ej. Coś mam jeszcze? A ja mam jeszcze mam te. B, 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 B. B, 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 B. Mogę, co? O, to można jump. Nie wiedziałem o tym. Co? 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 JPD.
O! Gdzie chłop jest? Gdzie on jest? Ja chcę go. Jest tutaj. Ej, mogę coś? Ej, mogę coś? Hopa. Mogę coś? No, dajcie mi coś, jestem słaby. Dajcie mi tego Job Job Sahura. Ja. Widać, że chłop jest Rosjanem, więc nie chce od Rusków. <clears throat> To jest ten sekret, sobie wezmę już. To jest jakąś mutacją, nie? Sekret szczęśliwy blok krwi. Aha, to okej. No szybciej ta wolna fala. Mogę ją przeskoczyć, tylko muszę mieć lepszy ten. O dobra, już mogę iść. I mi się śniło, że to było bardzo malutkie. Znowu 87 poziom, co za kupa. I Espresso na seniora, espresso na pani. Spytam go, czy mogę coś. Mogę coś. Mogę coś. Mogę coś. Mogę coś. O cholera. A, myślałem, że to zarabia tych pieniążków. <clears throat> Nie, to ja. Co? Co to było? Ej, co to było? Co to było? Teraz... Co teraz się stało? Zawsze się ginęło od tego. Co się teraz stało z tym Braina Tsunami?
Co się teraz dzieje? Co się teraz stało? Zawsze tak było? Zawsze mi wydawało się, że ginęło się. Teraz się nie ginie? Yo. Czemu on tam był Secret Lucky Block jakąś mutacją? To jest kosmiczny Lucky Block. Czy coś tam jest mocnego? Mm-mm. Hej! Kurde. Zapomniałem w ogóle, że live jest. Nie? Kto tam jest jeszcze? Ach. Kończę tego live'a, co mnie tam obchodzi. <clears throat> Nara.